Gdzie spadły drony, odwołali lekcje i dzieciaki zostały w domach, a ja muszę chodzić do szkoły. Też chcę mieć wolne. Napisałam już w tej sprawie list do prezydenta. Z takim prezydentem nie musimy się nikogo ani niczego obawiać. Ma doświadczenie jako ochroniarz, więc na pewno wie, jak chronić nasz kraj. Drony? Nic nie wiem o żadnych dronach. Ja wcale żadnego nie rozbiłem. Nic tu nie chowam. No dobra, pokażę wam, tylko nie mówcie mojemu tacie, że wziąłem jego drona bez pozwolenia, okej? Wie pan, ja też jestem mamą i najważniejsze jest dla mnie bezpieczeństwo moich dzieci. Cieszę się, że nikt nie ucierpiał. Widzicie, no, zwykły dron, no, taki tam, nie? Gdybym to ja rozbił mojemu tacie drona, to nie miałbym się po co w domu pokazywać. W zasadzie to cieszę się, że to nie mojego drona zestrzelili. Szanowny panie prezydencie, mam na imię Faustynka i żądam, żeby dzieci w całym kraju miały wolne i to najlepiej aż do Wielkanocy. A jeśli nie spełni pan mojej prośby, to moja mama na pana już nie zagłosuje i usunie subskrypcję pańskiego kanału na platformie X. Panie, kiedyś tego nie było. Nie było, nie było. Świat schodzi na psy, tak. Na psy, na psy. Panie, jak my emeryci w tym kraju mamy ciężko. Oj, ciężko, panie, bardzo ciężko. Kiedy będą podwyżki emerytur i darmowe aparaty słuchowe? To okropne. Tam, gdzie spadły drony, odwołali lekcje i dzieciaki zostały w domach, a ja muszę chodzić do szkoły. Też chcę mieć wolne. Napisałam już w tej sprawie list do prezydenta. Z takim prezydentem nie musimy się nikogo ani niczego obawiać. Ma doświadczenie jako ochroniarz, więc na pewno wie, jak chronić nasz kraj. Drony? Nic nie wiem o żadnych dronach. Ja wcale żadnego nie rozbiłem. Nic tu nie chowam. No dobra, pokażę wam, tylko nie mówcie mojemu tacie, że wziąłem jego drona bez pozwolenia, okej? Wie pan, ja też jestem mamą i najważniejsze jest dla mnie bezpieczeństwo moich dzieci. Cieszę się, że nikt nie ucierpiał. Widzicie, no, zwykły dron, no, taki tam, nie? Gdybym to ja rozbił mojemu tacie drona, to nie miałbym się po co w domu.